Nie mogę zostawić matki samej, martwię się o ojca. Proszę, możesz prowadzić. Zawieź nas do szpitala. Przez chwilę Bob wpatrywał się we mnie, ale potem powiedział, w porządku i zaczął się szykować. Dziękuję. Ja też szybko się przygotowałam i pojechaliśmy do szpitala samochodem Boba. Kiedy wjechaliśmy do lasu i pojechaliśmy trochę dalej, nagle Bob zatrzymał samochód. Coś jest nie tak z samochodem. Przepraszam, ale czy możesz wysiąść i sprawdzić przednią oponę? Zrobiłem to, o co prosił, wysiadając z samochodu i zamykając za sobą drzwi pasażera. Nagle, czekaj, co ty robisz? Bob uruchomił samochód, nie wpuszczając mnie z powrotem. Zjechał na przeciwległy pas, pośpiesznie podszedł do mnie i rzucił we mnie moją torbą przez otwarte okno. To za obudzenie mnie w środku nocy. Bob uśmiechnął się i powiedział to, po czym odjechał, znikając z pola widzenia w mgnieniu oka. 2 godziny później dotarłam do szpitala, gdzie zastałam ciężko rannego Boba. Nazywam się Katherine Thompson, mam 24 lata. Gospodyni domowa. Po ukończeniu college'u dołączyłam do dużej korporacji, ale zrezygnowałam po ślubie ze starszym mężczyzną, którego tam poznałam, Bobem. Bob był przystojny, inteligentny, był wszechstronnym sportowcem i wymarzonym mężczyzną każdej dziewczyny. Zakochałam się w nim po uszy, gdy tylko zobaczyłam go podczas sesji szkoleniowej, którą prowadził krótko po tym, jak dołączyłam do firmy. Podobnie jak inne pracownice, mówiłam, czy nie byłoby wspaniale zostać jego dziewczyną? W tamtych czasach moje uczucia przypominały raczej uwielbienie fana dla celebryty. Samo podekscytowanie zauważeniem Boba w biurze lub przydzieleniem do zadania, w którym mogłabym z nim wchodzić w interakcję, było ekscytujące. Potem, niespodziewanie, Bob podszedł do mnie po tym, jak zostałem przydzielony do działu administracyjnego. Było to związane z pracą, ale byłam zachwycona, że pamiętał moje imię i poprosił o Katherine. Tego dnia moi koledzy ciągle mi dokuczali, a ja czułam się, jakbym chodziła w powietrzu. Później, z jakiegoś powodu, Bob zaczął częściej ze mną rozmawiać. Zanim się zorientowałam, zaczęliśmy się spotykać, a wkrótce potem pobraliśmy się. Uwielbiałam Boba pod niebiosa, ale zawsze zastanawiałam się, dlaczego wybrał właśnie mnie. Kiedy się oświadczył, zapytałam go, Bob, dlaczego mnie wybrałeś, a on uśmiechnął się i odpowiedział. Ponieważ kochasz mnie najbardziej. Byłam jednocześnie zażenowana i szczęśliwa, gdy to usłyszałam. Poczułam się dowartościowana. Wierzyłam, że dostrzegł głębię mojej miłości i zaakceptował ją. Ale powód, który Bob podał mi po ślubie, był nieco inny. Powiedział, ożeniłem się z tobą, ponieważ byłaś moją fanką numer 1.
Innymi słowy, najlepiej wiedziałaś, jaki jestem wspaniały. Dokonałaś właściwego wyboru. To było dziwne. Wydawało się podobne, a jednak inne. Nie potrafiłem tego określić. Ale w miarę upływu czasu to niespokojne uczucie przybrało solidny kształt i znalazłem się w pułapce. Gdybym wcześniej zdał sobie sprawę z tego dyskomfortu, nie cierpiałbym tak bardzo. Bob był, według wszystkich relacji, idealny. Dopóki się go nie denerwowało. Po ślubie i wspólnym zamieszkaniu zauważyłam, że Bob stał się wobec mnie bardziej krytyczny. Na przykład z powodu drobnych rzeczy, takich jak przygotowanie jajek na śniadanie, aż żółtko było zbyt twarde, lub niewyprasowanie jego białej koszuli według jego upodobań. Czasami nagle wypytywał mnie o skomplikowane kwestie ekonomiczne lub społeczne i karcił mnie za brak satysfakcjonującej odpowiedzi. Nie podobało mu się, jak budziłam go rano, czy nie odpowiadałam natychmiast na jego wiadomości, czy kawa była za słaba, czy w zlewie znajdowało się pasmo włosów. Bob zwracał uwagę na każdy najmniejszy szczegół, nigdy nie podnosząc głosu, ale zawsze mówiąc do mnie powoli i celowo, jakby upewniając się, że zrozumiem. Słuchaj, mówił, mówię ci to dla twojego dobra. Żebyś mogła być dla mnie odpowiednią żoną i nie przynosić wstydu innym. Jeśli będziesz robić to, co ci powiem, nie popełnisz błędu. Trwałoby to tak długo, aż odpowiedziałbym, tak, rozumiem. Przepraszam, pomyliłem się. Kiedy poczuł, że naprawdę żałuje swoich czynów, powiedział, dobrze, następnym razem bądź ostrożna. Ciągle chodziłem na skorupkach jaj. Dniem i nocą obserwowałam miny Boba, utrzymywałam dom w nieskazitelnym stanie i perfekcyjnie podawałam potrawy. Jedyną rzeczą, o której myślałam, było uniknięcie skarcenia, to wszystko. Jednak gdy stawałam się coraz bardziej zmęczona, Bob komentował, wiesz, Catherine, wygląd ma znaczenie. Ostatnio cały czas wyglądasz na zmęczoną. Co ludzie sobie pomyślą? Jako moja żona powinnaś zawsze wyglądać jak najlepiej. Następnie nalegał na kupowanie mi drogich ubrań i makijażu lub wysyłał mnie do salonów i spa. Bob był dobrze sytuowany, więc jak na ironię, jedyną rzeczą, o którą nie musiałam się martwić, były pieniądze. Nadwyrężyłam też swoje nerwy, aby poprawić swój wygląd zgodnie z jego poleceniem, w wyniku czego ludzie wokół mnie mówili takie rzeczy. Catherine, masz takiego wspaniałego męża. Jestem taka zazdrosna. Chciałabym poślubić kogoś takiego jak Bob.
Och, jak chciałabym zamienić się z tobą miejscami. Prawdopodobnie powiedziałbym to samo, gdybym widział to z ich perspektywy. Ale rzeczywistość była piekłem. Gdyby to było możliwe, chciałabym, żeby ktoś zamienił się ze mną miejscami. Desperacko wykonując polecenia Boba, zanim się zorientowałem, minęły 2 lata. Pod moją uśmiechniętą fasadą powoli się zatracałem. Wtedy wydarzył się pewien incydent. Pewnej późnej nocy zadzwonił mój smartfon, wyrywając mnie z mojego chwilowego świata marzeń z powrotem do rzeczywistości. Szybko chwyciłam telefon, sprawdzając, co u Boba, który spał obok mnie. Wyglądało na to, że się obudził i przewrócił w łóżku, wyglądając na poirytowanego. Dzwoniła moja mama. Cześć, co się dzieje? Odpowiedziałam. Och, Catherine, twój ojciec. Mama dzwoniła ze szpitala. Mój tata miał atak serca i przechodził operację. Co? Tato? Słyszałam płacz mamy na drugim końcu. Dobra, już jadę. Rozłączyłem się i zwróciłem do Boba. Co się dzieje o tej porze? Zegar wskazywał 1 w nocy. Przepraszam, ale... Wyjaśniłem Bobowi sytuację. Muszę jechać do szpitala. Możesz mnie tam zawieźć? Bob wpatrywał się we mnie w milczeniu. To była krytyczna sytuacja dla mojego ojca. Z pewnością nawet Bob zgodziłby się prowadzić. Chociaż miałam prawo jazdy, nie mogłam prowadzić samochodu Boba. Nie mogę zostawić mamy samej. Martwię się o tatę. Możesz prowadzić. Proszę, zawieź mnie do szpitala. Bob wpatrywał się we mnie przez chwilę, po czym w końcu powiedział, w porządku, i zaczął się ubierać. Dziękuję. Szybko się przygotowałam i pojechaliśmy do szpitala samochodem Boba. Szpital był oddalony o około 7 do 8 mil, a podróż samochodem zajęłaby około 10 do 15 minut. Główna droga prowadzi prosto do szpitala. Bob wybrał jednak objazd boczną drogą. Jest środek nocy. Tą drogą będzie szybciej. Byłam wdzięczna Bobowi, że starał się dowieźć mnie na miejsce tak szybko, jak to możliwe. Mimo że zawsze jest twardy, naprawdę mu na mnie zależy. W to właśnie wierzyłem. Po chwili jazdy boczną drogą wjechaliśmy w zalesiony obszar. Przypomniałam sobie, jak wspominał, że ta trasa była bardziej malownicza podczas naszych przejażdżek. Nagle Bob zatrzymał samochód. Wygląda na to, że samochód się psuje. Możesz sprawdzić przednią oponę? Wysiadłem zgodnie z jego prośbą i zamknąłem drzwi pasażera. Ale co się stało? Bob uruchomił samochód beze mnie.
Samochód ruszył na krótką odległość do przodu, a następnie cofnął, zawrócił i wrócił do miejsca, w którym stałem, wyglądając na oszołomionego. Mam jutro ważną prezentację. A teraz zostałem obudzony o tak nieludzkiej porze. Bob zaparkował na przeciwległym pasie. Podbiegł do mnie i rzucił we mnie moją torbą przez otwarte okno. To jest twoja kara za budzenie mnie w środku nocy. Bob uśmiechnął się w przerażający sposób i powiedział to. Następnie odjechał w pierwotnym kierunku i w mgnieniu oka zniknął z pola widzenia. Lokalizacja znajdowała się w niezbyt głębokim lesie, a godzina zbliżała się do 2 w nocy. Normalnie człowiek czułby się bezradny, a nawet płakałby w takiej sytuacji, ale w jakiś sposób poczułem ulgę. W czarnym jak smoła lesie szedłem prosto w kierunku szpitala. Odległość około 6 mil, wszystko, o czym mogłem myśleć, to jak najszybsze dotarcie do rodziców. Nie obchodziła mnie gniewna mina Boba. Nie miałbym nic przeciwko, gdybym nigdy więcej go nie zobaczył. Wtedy, gdy rzucił we mnie tą torbą, prawie zalałem się łzami, zastanawiając się, dlaczego zrobił coś takiego. Czy znowu coś spieprzyłam? Czy zdenerwowałam Boba? Powinnam szybko przeprosić. Ale nie mogłam wymyślić, za co miałabym przepraszać. Co ja u licha zrobiłem? Jednak w mojej dezorientacji Bob dał mi odpowiedź. To kara za obudzenie mnie w środku nocy. Gdybym obudził Boba z jakiegoś błahego powodu, to byłaby moja wina. Ale co, jeśli mój teść jest w stanie krytycznym, przechodzi nagłą operację? A moja teściowa z niepokojem czeka w szpitalu na zakończenie operacji. Bob prawdopodobnie nie dba o to, jak się czuje, chcąc być z nimi tak szybko, jak to możliwe. Jego jutrzejsza praca musi być dla niego ważniejsza niż cokolwiek innego. Nawet jeśli nie dbał o moje uczucia czy rodziców, mógł po prostu powiedzieć mi, żebym pojechała do szpitala sama. Zamiast tego udał, że zawiezie mnie do szpitala, a potem skłamał i zostawił mnie w ciemnym lesie. Takie działania wykraczają poza normę. To było dla mnie brutalne przebudzenie. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam Boba, wyobraziłam go sobie jako księcia z bajki i czułam się, jakbym spełniała to marzenie, wychodząc za niego za mąż. Ale ten sen okazał się koszmarem. Prawdziwy książę był egoistą. Wszystko kręciło się wokół niego, a nawet przyznał, że poślubił mnie, ponieważ byłam jego największą wielbicielką. Innymi słowy, wybrał najłatwiejszą osobę do manipulacji.
Wszystko po to, by zaspokoić swoje ego. Myślałam, że jestem kochana i wybrana przez Boba i starałam się być dla niego dobrą żoną, ale teraz już mnie to nie obchodzi. W tym lesie odnalazłam swoją wolność. Nie mogę już wrócić do tej klatki i nie mam zamiaru. Co mnie pociągało w tak powierzchownej osobie, która nawet nie wygląda na człowieka? Gdy szedłem pospiesznie przez las, te myśli krążyły mi po głowie. Po około 2 godzinach marszu w końcu dotarłem do szpitala. Kiedy dotarłem do szpitala, poinformowałem ich przy wejściu, że mój ojciec został przywieziony karetką i przechodzi operację. Ochroniarz w recepcji sprawdził podane przeze mnie nazwisko, a następnie poprosił mnie o wpisanie się na listę odwiedzających. Gdy to zrobiłem, wręczył mi identyfikator. Założyłem go na szyję i pospieszyłem do centralnej sali operacyjnej, gdzie czekała moja mama. Jedynym dźwiękiem odbijającym się echem w słabo oświetlonym korytarzu był stukot moich obcasów. Od tamtej pory minęły 2 godziny. Zastanawiałam się, jak ma się mój tata i jak trzyma się mama. Oczywiście przyspieszyłam kroku. Wyczerpanie długim spacerem nie dawało o sobie znać. Po pokonaniu kilku zakrętów zobaczyłam mamę siedzącą na sofie przy zgaszonym świetle. Mamo! Catherine! Kiedy ją zawołałam, podniosła wzrok ze łzami spływającymi po jej twarzy. Poczułam, że tonę w klatce piersiowej. Czy coś jest nie tak z tatą? Usiadłem obok niej na kanapie, a ona powiedziała: nie, nie, po prostu poczułam ulgę, widząc twoją twarz. Twój tata wciąż jest operowany. Zaskoczyłaś mnie. Poczułem przypływ krwi z serca i opuściły mnie wszystkie siły. Po dłuższym oczekiwaniu światła na sali operacyjnej w końcu zgasły. Chirurg poinformował nas, że operacja się udała. Potrzeba trochę czasu, aby jego stan się ustabilizował, ale na razie niebezpieczeństwo minęło. Razem z mamą uroniłyśmy łzy ulgi. Mój ojciec został zabrany na noszach na oddział intensywnej terapii. Wciąż spał, ale poczułam ulgę, widząc jego spokojną twarz. Razem z mamą poszliśmy na OIOM i czuwaliśmy nad nim, gdy został przeniesiony do swojego łóżka. Teraz nic więcej nie możemy zrobić. Czekamy tylko, aż tata się obudzi i wyzdrowieje. Muszę się upewnić, że mama trochę odpocznie. 2 godziny przed moim przyjazdem musiały być dla niej bardzo samotne. Myślenie o tym rozzłościło mnie na Boba. Zabrałem mamę do automatu i kupiłem jej ciepłą herbatę. Masz, wypij to na uspokojenie. Dziękuję.
Mama otworzyła puszkę kawy i wzięła łyk, zdając się w końcu uspokajać. Widok jej zrelaksowanej sprawił, że i ja poczułam się lepiej. Gdy przed świtem siedzieliśmy w kąciku kawowym, podeszła do nas pielęgniarka. Przepraszam, czy pani to Catherine Thompson, żona Boba Thompsona? Tak. Tak, to ja. Pielęgniarka widziała nazwisko, które wypełniłam rano i zastanawiała się, czy to mogę być ja. Ostatniej nocy, około 2 nad ranem, pani mąż został przywieziony karetką. Co? Wielokrotnie próbowaliśmy skontaktować się z numerem podanym przez pani męża, ale nie mogliśmy się dodzwonić. Pospiesznie wyjęłam telefon z torby. Kiedy wsiadłam do samochodu, wyciszyłam go, myśląc, że wkrótce będę w szpitalu. Pamiętałam, że ustawiłam go w ten sposób, nie chcąc tracić czasu na dostosowywanie ustawień, gdy dotarłam do szpitala. Zobaczyłem kilka nieodebranych połączeń z nieznanego numeru, który okazał się być numerem tego szpitala. Bob musiał pomyśleć, że nie pojadę do szpitala i po prostu pojadę za nim do domu. Podał więc zarówno nasz numer domowy, jak i mój numer telefonu komórkowego. Prawdopodobnie nigdy nie wyobrażał sobie, że zostawiony sam w lesie w środku nocy, przejdę ponad 6 mil do szpitala. Wyjaśniłem, że mój ojciec również jest tu leczony. Przeprosiłem za nieodebrane połączenia i zapytałem o stan Boba. Najwyraźniej po tym, jak mnie zostawił, Bob miał wypadek w drodze do domu. Żyje, ale ma złamane obie nogi i potrzebuje operacji. Dlatego próbowali się ze mną skontaktować. Poprosiłam mamę, by poczekała, a ja pójdę zobaczyć się z Bobem. To coś niezwykłego, mieć tu jednocześnie męża i ojca. Pielęgniarka powiedziała mi to ze współczującym spojrzeniem, ale było mi żal tylko ojca. Nie obchodziło mnie, co stanie się z Bobem. Oczywiście nie mam zamiaru się nim opiekować. Nie ma jednak potrzeby mówić takich rzeczy komuś, kto nie zna sytuacji, więc tylko uśmiechnęłam się niewyraźnie. Szczęśliwym trafem Bob był operowany na sali operacyjnej obok sali mojego ojca, a on sam znajdował się w prywatnym pokoju niedaleko oddziału intensywnej terapii. Przy wejściu do pokoju znajdowała się tabliczka z napisem Pan Bob Thompson. To najlepszy prywatny pokój i najwyraźniej była to prośba Boba. Wszedłem do pokoju z pielęgniarką, która wskazała mi drogę. Bob był zawieszony z unieruchomionymi obiema nogami i wyglądał żałośnie. Kiedy próbował do mnie przemówić, zdał sobie sprawę, że nie jestem sam i powiedział: przepraszam, że przez to przechodzisz, zwłaszcza, że twój ojciec jest w takim stanie. Cieszę się, że przyszłaś. Siostro, przepraszam za kłopot, z wymuszonym uśmiechem. Kiedy pielęgniarka wyszła i zostaliśmy sami, twarz Boba przybrała ten pouczający wyraz, który zawsze ma.
Gdzie ty do cholery byłeś? Dlaczego od razu nie odebrałeś telefonu? Utknąłem tutaj, walcząc. Powiedz mi, gdzie byłaś, zażądał oskarżycielskim tonem. A jak myślisz? Powiedziałaś mi, że mój ojciec miał operację, prawda? Oczywiście, byłem w szpitalu. Bob wyglądał na autentycznie zszokowanego moją odpowiedzią. O co chodzi z tym tonem? Czy nie mówiłem ci zawsze, żebyś mówił grzecznie i z wdziękiem? Nie będę tolerował takiego języka. Zganił mnie, szybko odzyskując spokój. Wciąż wydawało mu się, że ma przewagę. Dlaczego miałbym być dla ciebie taki uprzejmy? Dla kogoś, kto mnie oszukał i zostawił w lesie w środku nocy? Nie czuję potrzeby okazywania takich względów. Co powiedziałeś? Bob spojrzał na mnie, mówiąc, czy tak zwracasz się do swojego pana spokojnym, ale opanowanym głosem pełnym gniewu? Mistrzu, rozumiem. Zawsze tak o sobie myślał. Jego podejście nie było podejściem męża do żony, ale pana do sługi. Ale ja już nie jestem sługą, odzyskałem siebie w tym lesie. Odparłem z przekonaniem. Nie mam pana. Jestem wolną osobą. Widząc moją stanowczą postawę, twarz Boba wykrzywiła się w widocznym gniewie. Czy tak powinien mówić ktoś, kim się zaopiekowano? Cóż, czy tak powinien mówić ktoś, kim się opiekowano? Co? Ach! Być może zszokowany moimi słowami, Bob szarpnął się, powodując ból w unieruchomionych nogach i wydając okrzyk bólu. Spojrzałem chłodno na Boba, z unieruchomionymi nogami, niezdolnego do zrobienia czegokolwiek, z twarzą wykrzywioną bólem i oblaną potem. Zgaduję, że dostałeś to, co ci się należało. Powiedziałem, chichocząc naturalnie po moich słowach. Śmiałem się, a Bob płakał. Role się odwróciły. Ta myśl rozśmieszyła mnie jeszcze bardziej. Co w tym śmiesznego? To wszystko twoja wina, że jestem w tym bałaganie. Nie czujesz się winny? Bob zapytał płaczliwie, ale wciąż wyzywająco. Moja wina? Nie, myślę, że to ktoś, kto zostawił żonę w lesie i spieszył się do domu. Dobrze ci tak, odparłem. Bob spojrzał na mnie z niedowierzaniem. W jego oczach malowała się mieszanka szoku i strachu. Jego żona, która zawsze była posłuszna i patrzyła na niego z podziwem, teraz konfrontowała się z nim zimnymi słowami i spojrzeniami, jakby była obca. Wyglądał na zaniepokojonego, jego oczy błądziły dookoła. Zdałam sobie sprawę, że był tylko małym, nic nieznaczącym człowiekiem. Poczułam wstyd, że tak długo bałam się tego człowieka i zachowywałam się wobec niego tak ulegle.
Powinniśmy zerwać. Powiedziałam stanowczo. Nie widzę już sensu w byciu twoją żoną. Poczekam, aż zostaniesz wypisana ze szpitala, więc proszę, przygotuj się w międzyczasie. Spakuję nasze rzeczy w domu. Nie bądź śmieszny. Nigdy cię nie zostawię. Czy zdajesz sobie sprawę, ile czasu i wysiłku włożyłem w ten związek? Bob zawył z bólu, gdy się poruszył. Zamilkł, łzy wykrzywiły mu twarz. Masz coś jeszcze do powiedzenia? Jeśli tak, to teraz jest na to czas. Co to będzie? Pomimo moich słów, Bob nadal płakał, nie mogąc odpowiedzieć. A więc nic. W porządku, muszę zająć się ojcem. Trzymaj się i do widzenia. Wyszedłem z pokoju, zostawiając jęczącego z bólu Boba. Mój ojciec obudził się później tego dnia. Trzymając się za ręce z moją matką, łzy radości spływały po naszych twarzach. Chociaż wypisanie go z OIOM-u i umożliwienie mu poruszania się zajmie trochę czasu, ulgą było wiedzieć, że jego stan jest stabilny. Wróciłam z mamą do rodzinnego domu i podzieliłam się moją decyzją o rozwodzie z Bobem. Moja matka była początkowo zszokowana, ale po wysłuchaniu mojej strony historii skinęła głową w milczeniu i powitała mnie z powrotem w domu. Nigdy nie wyobrażała sobie, że jej córka, która jej zdaniem żyła szczęśliwie, była tak źle traktowana. Nigdy nie powiedziałam rodzicom prawdy, starając się udawać szczęśliwe małżeństwo. Próbowałam nawet przekonać samą siebie, że jestem szczęśliwą żoną. Płakałam z powodu wyrozumiałości mojej matki i za to, że ich martwiłam. Płakałam i płakałam, aż rozpoczęłam przygotowania do kolejnego kroku. Najpierw zaczęłam szukać prawnika doświadczonego w sprawach rozwodowych. Było to zaskakująco łatwe, ponieważ mój przyjaciel pracował w firmie prawniczej. Spotkałam się z kilkoma prawnikami i zdecydowałam się na adwokatkę, która pomogła wielu kobietom takim jak ja, cierpiącym z powodu emocjonalnego znęcania się męża. Zyskałam doświadczonego i potężnego sprzymierzeńca. Kiedy Bob był w szpitalu, uporządkowałam swoje rzeczy i przygotowałam się do opuszczenia domu. Wyzwaniem było udowodnienie winy Boba, ale o dziwo, udało się to z łatwością. Kiedy Bob miał wypadek i został przesłuchany przez policję, powiedział im: miałem wypadek w drodze powrotnej z podrzucenia mojej żony do szpitala, gdzie chciała być ze swoim ojcem, który był operowany po nagłym wypadku. Jednak jego historia wydawała się nieprawdziwa.
W końcu przyjechałem do szpitala 2 godziny po wypadku Boba. Kiedy zapytano mnie, gdzie był i co robił w tym czasie, szczerze opowiedziałem o wszystkim, w tym o tym, że został porzucony w lesie późno w nocy. Na początku policja była po prostu zszokowana, ale w miarę słuchania zaczęli podejrzewać, że było to złośliwe porzucenie. Wiele osób, nie tylko policja, ale także osoby związane z ubezpieczeniem, jego firmą i innymi, w końcu dowiedziało się prawdy. Za każdym razem Bob popełniał błędy i jestem mu za to wdzięczny. W ten sposób byłam w stanie udowodnić, jak bardzo Bob mnie lekceważył, zaniedbywał i ranił podczas naszego dwuletniego małżeństwa. Został uznany za winnego z powodu emocjonalnego znęcania się. Chociaż było to krótkie małżeństwo trwające zaledwie 2 lata i nigdy nie musiałam martwić się o finanse, byłam w stanie zabezpieczyć satysfakcjonującą kwotę alimentów i rozwiodłam się z Bobem. Po rozwodzie wróciłam do rodzinnego domu i przez jakiś czas opiekowałam się ojcem. Na szczęście rekonwalescencja mojego ojca przebiegła łagodniej niż oczekiwano i wydaje się, że wraca on do normalnego życia bez żadnych utrzymujących się skutków. Miejsce pracy mojego ojca powiedziało mu, że może wrócić po krótkiej przerwie, za co jest bardzo wdzięczny. Na szczęście dostałem pracę w kancelarii prawnej, która pomagała mi podczas rozwodu. Moja przyjaciółka wyszła za mąż i przeprowadzała się z powodu pracy męża. Dzięki rekomendacji mojej przyjaciółki i prawnika, który widział moją prawdziwą naturę podczas moich interakcji z Bobem. Proces rekrutacji przebiegł gładko. W ten sposób nasza trzyosobowa rodzina powoli idzie naprzód. Od czasu naszego rozwodu Bob całkowicie stracił wiarygodność. Bez względu na to, jak przystojny lub elitarny może być, jest teraz uznawany za okropną osobę, która nie potrafi właściwie traktować innych. Wygląda na to, że nikt nie chce mieć z nim nic wspólnego. Były kolega skontaktował się z nami, chcąc porozmawiać. Najwyraźniej po tym, jak Bob wyzdrowiał i wrócił do pracy, zaczął mówić, że jestem okropną kobietą, która porzuciła go, gdy był ranny. Pomimo tego, że wiele osób zna już prawdziwy powód naszego rozwodu, jestem zdumiona tym, jak bardzo mnie nie docenia. Poprosiłam więc mojego prawnika, aby wysłał mu oficjalne zawiadomienie, grożąc pozwem o zniesławienie, jeśli nie poprawi swojej historii. Moi przyjaciele również podzielili się prawdziwą historią, a ci, którzy mieli uwierzyć w wersję Boba, teraz uznają go za kłamliwego emocjonalnego krzywdziciela.
Cóż, wydaje się, że nadal ma swoją pracę, ponieważ jest kompetentny, ale zastanawiam się, jak długo uda mu się to utrzymać w tak wrogim środowisku. W tej chwili nie jestem gotowa na szukanie kogoś nowego, ale następnym razem chcę znaleźć kogoś, komu naprawdę na mnie zależy. Chcę pokazać rodzicom prawdziwie szczęśliwą wersję siebie. Do tego dnia będę trzymać głowę wysoko i iść naprzód.